Czuwaj, nazywam się Damian Kozikowski, jestem czołowym zastępu Dzik pierwszej drużyny rawskiej Stowarzyszenia Harcerstwa Katolickiego Zawisza, Federacja Skautingu Europejskiego. Dziś wyruszamy w podróż do Skierniewic, aby odbyć zbiórkę z samodzielnym zastępem Orzeł.
Jesteśmy już w Skierniewicach. Ruszamy do salki.
Jesteśmy już na miejscu. Znajdujemy się w salce koło kościoła pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa na Skierniewickim Widoku. Na dzisiejszej zbiórce pokażemy Wam, jak skleić modele balonów, które wystąpią w szóstej rawskiej fieście modeli balonów na ogrzane powietrze. Ale najpierw kilka słów wstępu. Fiesta ta jest pomysłem hufcowego Roberta Fedorowicza, który zaobserwował, z jak wielkim zainteresowaniem oglądamy starty balonów w zawodach o Puchar Polski w Rawie Mazowieckiej. Postanowił zrobić coś, aby i młodsi mogli przeżyć podobną przygodę. Znalazł w internecie modele balonów i tak rozpoczęła się przygoda z fiestami organizowanymi przez Zawiszaków.
Aby skleić balon, potrzebne jest 10 brytów prasowanej bibuły, sznurek, zszywacz, szary papier, tektura, klej oraz żelazko.
Pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić podczas klejenia balonu, to nałożyć na siebie dwa bryty, a następnie złączyć je, klejąc jeden bryt do drugiego i przyprasowując szwy. To samo zrobimy z kolejnymi brytami.
Teraz chcemy zakończyć lepienie balonu. W tym celu zostało wykonane kółko z papieru ze sznurkiem, za pomocą którego balon będzie trzymany podczas napełniania go powietrzem. Kółko teraz smarujemy klejem i wkładamy do środka balonu przez szczelinę, którą zostawiliśmy podczas łączenia pierwszego brytu z ostatnim. Kółko dokładnie wymierzamy, żeby nie została żadna szczelina na górze, żeby nie uciekało przez nie powietrze. A po wymierzeniu przyprasowujemy.
Niestety do naszego filmu wkradł się błąd. Krążek ze sznurkiem powinien być przymocowany na zewnątrz balonu, a nie wewnątrz, jak my to zrobiliśmy. Serdecznie przepraszamy.
Do końca dzieli nas już tylko zamocowanie kołnierza na dole balonu, który pełni rolę obciążnika, po to, by balon nie kręcił się w powietrzu. Tekturowy kołnierz przymocowujemy do balonu za pomocą zszywek. Teraz balon jest już gotowy do startu.
Niestety, nasza zbiórka dobiega końca. Teraz wracamy do Rawy i będziemy z niecierpliwieniem czekać na dzień 6 marca. Wtedy odbędzie się szósta fiesta balonów na ogrzane powietrze. Poczuwaj!